A w studiu mój Państwa gość, prosto z Moskwy, jeśli mogę tak powiedzieć, Aleksander Gurianow, historyk ze Stowarzyszenia Memoriał.
Dzień dobry Państwu.
Witam serdecznie. Dodam, że pan przyleciał do Warszawy na zaproszenie Instytutu Pamięci Narodowej i Ośrodka Karta. Powodem tego przyjazdu był nowy tom indeksu represjonowanych zabici w Katyniu. No i tego będzie dotyczyło moje pierwsze pytanie. Czy to jest tak, że w sprawie katyńskiej coś się zmienia? Czy są jakieś nowe fakty, nowe informacje? No bo my właściwie żyjemy w takim przeświadczeniu, że nie znamy tej tak zwanej białoruskiej listy katyńskiej, czyli nie znamy tych listy Polaków, którzy zostali rozstrzelani gdzieś tam na terenach obecnej Białorusi. Natomiast to wszystko inne generalnie jest już chyba znane historykom.
No i to jest, w zasadzie to jest bardzo słuszny punkt widzenia, że rzeczywiście w tej chwili w innych sprawach, w przypadku innych grup ofiar zbrodni katyńskiej, innych niż tak zwana lista białoruska, czyli więźniowie trzymani pod śledztwem w więzieniach zachodniej Białorusi, rozstrzelani na podstawie tej samej decyzji Politbiura z piątego marca czterdziestego roku, na podstawie której rozstrzelano również jeńców trzech obozów i również więźniów pod śledztwem z zachodniej Ukrainy. Rzeczywiście opracowań najrozmaitszych, również opracowań, które polegają na ułożeniu pełnej listy ofiar zestawienia imiennego już się ukazało na przeciągu ostatnich kilkudziesięciu lat niemało i to był powód, dla którego nasza decyzja, że przystąpiliśmy w ogóle do tego projektu, do opracowania zestawienia imiennego jeńców obozu kozielskiego, rozstrzelanych w Katyniu i pogrzebanych w Katyniu, że to była dla nas bardzo trudna decyzja, bo co, rzeczywiście co tu można nowego na ten temat no, uzyskać, jaki wynik dla nas jako badaczy. Ja nie, nie będę mówił w tej chwili o innych motywach, innej mhm. motywacji, ale właśnie, bo no, jestem przede wszystkim badaczem. I powiem, że od razu, że właśnie z punktu widzenia badacza jednak takim powodem stało się, że to, że bardzo wielkie połacie źródeł, i źródeł sowieckich, i źródeł niemieckich, i źródeł polskich, które były dostępne i znane już od dosyć dawna, powiedzmy co najmniej od dwudziestu lat, jeżeli mówić generalnie, od początku lat dziewięćdziesiątych, nie były zupełnie wykorzystywane we wcześniejszych opracowaniach tych właśnie zestawień imiennych. Mówię o zestawieniach imiennych, czyli o pełnej liście katyńskiej. Ja tu mam na myśli oczywiście te zestawienia ostatnich dwudziestu lat z W okresie, kiedy w dziewięćdziesiątym roku nastąpiło, no może niekompletne, niepełne i tylko częściowe, ale jednak bardzo istotne i bardzo ważne pod względem merytorycznym otwarcie archiwów rosyjskich, w których znajdowała się dokumentacja sowiecka, dokumentacja N K W D. I mimo że to otwarcie nastąpiło i że te dokumenty sowieckie były znane już od tamtego okresu, to na przykład w takich fundamentalnych i podstawowych opracowaniach listy katyńskiej, tych najnowszych, jak pierwszy tom indeksu represjonowanych, który Karta przygotowała w dziewięćdziesiątym piątym roku. W monumentalnym takim wydawnictwie Katyń, Księga Cmentarna Polskiego Cmentarza Wojennego, wydana przez Radę Ochrony Pamięci Walki Męczeństwa w dwutysięcznym roku. To te ogromne korpusy dokumentów nie były wykorzystywane i, i czekały. Hmm. Tak? I dlatego myśmy się do tego zabrali, ale mając na uwadze bardzo konkretne cele. Pierwszy cel. W tych wcześniejszych zestawieniach były rozbieżności co do liczby ofiar. Tak? Pierwszy tom indeksu represjonowanych podawał cztery tysiące czterysta dziesięć biogramów, że zawiera. Wprowadzenie oficjalne do tej księgi cmentarnej, a to jest moim zdaniem podstawowe źródło drukowane, mówiło, że księga zawiera cztery tysiące czterysta sześć biogramów, ale jeżeli się je policzy, to się okaże, że zawiera biogramy cztery tysiące czterysta osiem osób, a jeżeli się policzy biogramy, które są wystawione w internecie tej księgi cmentarnej, w księdze cmentarnej w internecie, to jest cztery tysiące czterysta czternaście. A dokument sowiecki, który znany i publikowany od dawna i jest traktowany jako takie źródło kanonicznej liczby właśnie rozstrzelanych jeńców obozu kozielskiego w Katyniu, podaje cztery tysiące czterysta dwadzieścia jeden. Więc jest taka rozbieżność niewielka, ale jednak, no, powiedziałbym, że wymagająca wyjaśnienia. Więc w wyniku tego, że nam udało się do bazy źródłowej dodać te wszystkie nowe źródła, przede wszystkim wielki masyw dokumentów N K W D. Do, w dotychczasowych zestawieniach z tego wielkiego masywu wykorzystywano tylko listy wysyłkowe N K W D, które są rzeczywiście źródłem no, podstawowym, ale oprócz nich są tysiące innych dokumentów zawierających.
I rozumiem, że tą y, udało się ustalić tą liczbę, tak?
Udało się ustalić nazwiska siedmiu osób, które dotąd nie były uwzględniane jako ofiary zbrodni katyńskich. Siedmiu jeńców obozu kozielskiego rozstrzelanych na podstawie decyzji biura politycznego. No, jakby siedem w porównaniu z tą wielką masą ponad cztery tysiące czterysta to jest, nie, to jest niewiele, ale to są jednak
No, ale dla rodzin jest to na pewno ważne, no i jest to rzeczywiście, tak jak pan powiedział, pewne, pewne też symboliczne zadośćuczynienie.
no, pewien wynik badawczy.
Wynik badawczy, pan cały czas podkreśla, że pan jest badaczem, historykiem, no ale ja chcę jednak się zapytać O pewne takie mm, ogólne wrażenie tego, co dzisiaj mówi się, co czuje się w Moskwie na temat właśnie zbrodni stalinowskich, na temat drugiej wojny światowej. No bo nie wiem, czy nasi słuchacze sobie do końca zdają sprawę, jak ważną rocznicą dla dzisiejszej Rosji, w ogóle dla Rosji jest zakończenie drugiej wojny światowej. Jutrzejszy dzień to jest dzień wolny od pracy. Ja pamiętam, jak ja byłem korespondentem w Moskwie, jak to święto było obchodzone i to na wszystkich możliwych tak naprawdę płaszczyznach, bo z jednej strony władza, która rzeczywiście organizuje imponujące obchody takie centralne, no ale z drugiej strony na osiedlu, z defiladą, ale z drugiej strony na osiedlach, na placach, śpiewy, goszczenie się wzajemne, biesiady i tak dalej, i tak dalej.
Tak, z defiladą wojskową.
To jest, to jest niesamowite, ale to jest żywe święto.
No, święto jest żywe, powiedziałbym, z kilku powodów, bo jeden powód, no to jest, tak przypuszczam, motywacja ludzi starszych, nawet niekoniecznie tych, którzy się urodzili, którzy mogli sami brać udział w tym dniu zwycięstwa w czterdziestym piątym roku, ale jednak nawet takich, którzy się urodzili tam wkrótce po wojnie, ale pamięć tego zwycięstwa, które nawet nie tyle chodzi o sam fakt zwycięstwa, a chodzi o, o, o te przeżycia, o te wielkie tragedie, wielkie straty, które się dokonały w, no, w narodzie, w każdej rodzinie.
Mhm. No ale też po...
Ludzie zginęli i pamięć o tym, że jednak w wyniku tego, że to się wszystko skończyło zwycięstwem, to jest no, dla, dla tych ludzi.
Mhm. Mhm.
Jest czymś wciąż żywym i czymś, no, co jakoś daje podstawy do jakiegoś optymizmu, że jednak było takie wielkie nieszczęście, był, był taki ciężki czas i przezwyciężyliśmy to i udało się przez to przejść i zwyciężyć.
No tak, ale też ta druga wojna światowa jest traktowana wybiórczo, prawda?
Ale są i inne motywy.
No bo ten okres pierwszy, czyli od pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego do zaatakowania Związku Radzieckiego przez Hitlera w ogóle jest nieznany w Rosji.
No tak.
O tym się prawie nie mówi.
Jednak się, jednak mnie się wydaje, że to się zmienia, że to się zmienia. I, i tu jest, tu jest sytuacja inna niż w przypadku Dnia Zwycięstwa, bo Dzień Zwycięstwa to zawsze łatwo sobie przywołać na pamięć i łatwo jakby emocjonalnie o nim pamiętać, a ten fakt, że Związek Radziecki w ciągu prawie dwóch lat był w istocie sojusznikiem Hitlera i przyczynił się do wywołania drugiej wojny światowej, ten fakt jakby zawsze tak emocjonalnie to chciałoby się gdzieś odepchnąć w niepamięć i postarać się o nim nie myśleć, żeby do niego, żeby o nim myśleć, żeby w ogóle nie wpychać tego gdzieś tam daleko, to trzeba dokonać jakiegoś wysiłku emocjonalnego i to jest zawsze trudniejsze.
Mhm.
Ale wydaje mi się, że jednak coś się pod tym względem zmienia, no przede wszystkim być może w młodym pokoleniu. Z młodym pokoleniem to w ogóle jest sytuacja jakby trochę bardziej skomplikowana i, i, i trochę, no zarówno z młodym, jak i ze starszym, bo tutaj do tego dochodzą oprócz właśnie takiego przeżywania tej wojny jak, jako takiego doświadczenia tragicznego i zwycięskiego własnego narodu, takiego dosyć autentycznego przeżywania, to dochodzą również inne względy, tak? W wyniku tej wojny Związek Radziecki stał się potęgą, tak?
Mhm.
Stał się, stał się mocarstwem. I w tym statusie mocarstwa istniał przez tych kilkadziesiąt lat, powiedzmy tam aż do roku dziewięćdziesiątego pierwszego, póki się nie rozpadł. To poczucie, że się jest obywatelem mocarstwa, to, to też emocjonalnie bardzo, bardzo łatwo jest sobie, sobie...
Czyli Rosjanie dzisiaj, sugeruje pan, że tęsknią czasami do tego poczucia właśnie.
Tak, tak, bo to poczucie, to poczucie wiąże się również z jakimś poczuciem bezpieczeństwa w tamtych czasach, bezpieczeństwa, które wynika, wynikało wtedy z tego, że nie ma konieczności dokonywania wyborów, że jakby los jest zagwarantowany, że być może jest niebogaty, czy wręcz nędzny, tak, ale jest zagwarantowany i że ja tutaj nie bardzo mam możliwość, każdy, każdy pojedynczy człowiek coś w tym zmienić, ale, ale jest spokojnie i jest w porządku, tak? I to jest takie poczucie, do którego się łatwo, do którego się łatwo.
No dobrze, a Stalin? A Stalin, zbrodnie stalinowskie, rola Stalina właśnie w tym wszystkim.
A Stalin, więc dla takich ludzi, tak, dla których komfortu moralnego, psychicznego, którzy potrzebują właśnie tego poczucia przynależności do mocarstwa, którego się wszyscy dokoła boją, to to się w dużej części się pokrywają te obraz takiego mocarstwa z obrazem Stalina, bo że to Stalin był twórcą tego mocarstwa, tak? Stalin zmarł w pięćdziesiątym trzecim roku, ale mocarstwo egzystowało dalej i to było dzieło Stalina, tak? Więc dla nich to jest jedno i to samo i o tym, że to był, że za Stalina był terror, były represje, to akurat to wspomnienie to pod względem emocjonalnym łatwiej jest zepchnąć w niepamięć niż je przywoływać. Po to, żeby je przywoływać, potrzeba wysiłku.
Czyli o skomplikowanej historii Rosji i o pamięci narodu rosyjskiego mówił Aleksander Gurianow, a my już za chwilę o separatyzmie w Europie. Francuska policja we wspólnej operacji z Hiszpańską Strażą Obywatelską zatrzymała sześć osób podejrzanych o przynależność do E T A.
Choć separatystyczna organizacja baskijska dwa lata temu zrzekła się stosowania przemocy, to jej aktywni bojownicy wciąż walczą o niepodległe baskijskie państwo. Tylko czy ich walka ma jeszcze sens? Magdalena Skajewska.
Do zatrzymań doszło podczas jednoczesnych operacji policyjnych w trzech miejscach w środkowej i południowo-zachodniej Francji. Dwie z sześciu aresztowanych osób podejrzane są o przechowywanie broni i ładunków wybuchowych, pozostałe o fałszowanie dokumentów i kradzież pojazdów. Jak powiedział we wtorek Jorge Fernández Díaz, hiszpański minister spraw wewnętrznych, byli to członkowie kluczowych jednostek organizacji.
Esta operación, por lo tanto, supone un importante
Ta operacja jest bardzo ważnym krokiem ku rozbiciu E T A i dobrze pokazuje polityczną porażkę, jaką ponosi ona przed państwem prawa. E T A, jaką znamy i przez jaką cierpieliśmy przez dekady w Hiszpanii, nie będzie już taka sama.
Terytorium Francji wciąż stanowi ważną bazę logistyczną i wojskową baskijskich terrorystów. Zmusza to rządy w Paryżu i w Madrycie do podejmowania wspólnych działań, podkreśla Jean-Jacques Kruliański, analityk Instytutu Stosunków Międzynarodowych i Strategicznych w Paryżu.
Depuis mille neuf cent quatre-vingt-trois, donc à l'époque où Fabius était Premier ministre, le, la France coopère avec le, le gouvernement espagnol dans la lutte contre le basque.
Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku rząd francuski aktywnie współpracuje z Hiszpanią w tej kwestii. Francję i Hiszpanię łączy przecież prawie czterystupięćdziesięciokilometrowa granica. Problem ten stał się jeszcze ważniejszy w momencie, gdy oba kraje przystąpiły do strefy Schengen, a granica między nimi przestała istnieć.
Il y a presque cinq cent cinquante kilomètres de frontière entre la France et l'Espagne, et l'Espagne comme la France dans l'espace Schengen.
We francuskich i hiszpańskich więzieniach znajduje się dziś około siedmiuset członków E T A. Aresztowania, do jakich doszło zwłaszcza w ostatnich latach, zdaniem Kacpra Rękawka z Polskiego Instytutu Spraw Międzynarodowych, doprowadziły do znaczącego osłabienia organizacji.
Takie straty, jakie oni ponoszą, powodują, że ta organizacja jest w totalnym, takim powiedział, rozgardiaszu i ona może robić pewne rzeczy lokalnie, to znaczy ściągać podatki od biznesmenów w kraju Basków, chociaż to już na mniejszą skalę, nie wiem, kogoś pobić, komuś pogrozić, dokonać jakiegoś szantażu, natomiast nie jest w stanie przeprowadzić skomplikowanych jakichś operacji, bym powiedział, terrorystycznych.
Po deklaracji, jaką przedstawiciele organizacji złożyli dwa lata temu, można by przypuszczać, że do takiej operacji już właściwie nie dążą.
ETA ha decidido el cese definitivo de su actividad armada.
W październiku dwa tysiące jedenastego roku E T A oficjalnie wyrzekła się stosowania przemocy, zapowiadając, że chce rozpocząć poważne rozmowy polityczne. Problem polega na tym, że zarówno rząd w Hiszpanii, jak i we Francji nie chce z nią rozmawiać, domagając się całkowitego i bezwarunkowego rozbrojenia i rozwiązania E T A. Według Kacpra Rękawka może być to jednak bardzo długi proces.
E T A jest w jakimś etapie tego samorozwiązania, ale tak po prostu tym ludziom nie można powiedzieć, żeby poszli do domu z dnia na dzień. I pewne rzeczy siłą rozpędu jeszcze się toczą. Poza tym ja nie jestem do końca przekonany, czy wszyscy w tej organizacji, która jest dosyć mała, naprawdę chcą zakończyć walkę.
Choć nie wszyscy bojownicy E T A popierają rezygnację z działań zbrojnych, to większość mieszkańców kraju Basków jest co do tego przekonana, zwłaszcza po dwa tysiące czwartym roku, mówi Jean-Jacques Kruliański.
L'attentat du mois De mars deux mille quatre,
Atak terrorystyczny, do jakiego doszło w Madrycie w marcu dwa tysiące czwartego roku, kilka dni przed wyborami i w którym zginęło około dwustu osób, wywołał tak ogromny szok psychologiczny, że szybko stało się jasne, że E T A zupełnie utraciła poparcie społeczne dla używania przemocy, zbrojeń i podkładania bomb w Hiszpanii.
la mort de ce moment-là, il était devenu évident que la légitimité de la violence en démocratie avait perdu l'espace d'une démocratie tout son sens.
Podczas gdy policja konfiskuje ich broń, polityczny kapitał odbiera im nacjonalistyczna partia Basków, także opowiadająca się za niepodległością, ale przeciwna stosowaniu przemocy. Baskijscy terroryści odpowiedzialni są za śmierć ponad ośmiuset policjantów, wojskowych i funkcjonariuszy administracji państwowej, głównie w ciągu pierwszych dwudziestu lat swojej działalności, od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku.
Tyle Magdalena Skajewska, już za chwilę o innym problemie dzisiejszej Europy.
Euranet Plus. Wydarzenia i komentarze w radiowej jedynce.
A w studiu profesor Rafał Pankowski, Stowarzyszenie Nigdy Więcej i Collegium Civitas.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. sześćdziesiąta ósma rocznica zakończenia drugiej wojny światowej w Europie, dzisiaj w Paryżu. No i wydawać by się mogło, że powrót do nazizmu, do idei nazizmu jest absolutnie niemożliwy, szczególnie w Niemczech, a, a obserwujemy ostatnio no, coś zupełnie innego. Mam tu na myśli proces tak zwanego narodowo-socjalistycznego podziemia, czy trójki z Zwickau, jak ich nazywają niemieckie media, trójka mm, młodych ludzi, mm, Niemców, którzy przez dziesięć lat dokonywali zbrodni na tle rasistowskim, mordując dziesięć osób, tak?
Tak, ta historia jest niewątpliwie szokująca, niewątpliwie, niewątpliwie bardzo, bardzo tragiczna.
Nieprawdopodobna.
No i pokazuje nam ona między innymi taką bardzo zasadniczą kwestię sprowadzającą się do tego, że mimo upływu lat, mimo upływu dziesięcioleci od czasów drugiej wojny światowej, ideologia, ideologia neonazizmu, ideologia nienawiści, ideologia rasistowska nadal zabija, nadal może mieć tragiczne skutki.
No, jak rozmawialiśmy, zanim się, no jak się umawialiśmy na tą rozmowę, to, to, to rzeczywiście takie, tak pamiętam, że, że pan powiedział, że to nie jeden film na ten temat pewnie nakręcą, ale czy władze niemieckie mogły przez dziesięć lat nie wiedzieć o takiej działalności terrorystów, morderców? Czy to jest w ogóle możliwe?
Hmm. No tak, rzeczywiście ta, ta sprawa pokazuje pewną słabość mimo wszystko struktur państwowych odpowiedzialnych za przeciwdziałanie neonazizmowi i w szczególności za przeciwdziałanie terroryzmowi. Akurat w przypadku przeciwdziałania terroryzmowi ze strony islamistów władze niemieckie mają w ostatnich latach na, na koncie wiele sukcesów, ale jak się wydaje, mm, Stało się to poniekąd kosztem uwagi, którą należało poświęcać także zagrożeniu ze strony ugrupowań czy środowisk ekstremistycznych, neonazistowskich środowisk skrajnej prawicy, które wcale nie zniknęły.
Mhm. Nie zniknęły nie tylko w Niemczech, dlatego że pan był w Budapeszcie na Światowym Kongresie Żydowskim, który się wczoraj bodajże zakończył.
Tak.
No i tam w trakcie tego kongresu demonstracja organizacji Jobbik, czy partii Jobbik, która też jest no, partią skrajnie nacjonalistyczną, chyba można nawet powiedzieć faszystowską.
Tak.
Jak to się dzieje, że dzisiaj w Europie takie organizacje mają jednak coraz większe powodzenie? Czy to można łatwo wytłumaczyć kryzysem?
Mhm. Oczywiście z przyczyn historycznych, no, często najwięcej uwagi poświęcamy przejawom neonazizmu w Niemczech czy w krajach niemieckojęzycznych, takich jak Niemcy czy Austria, prawda? I to jest jakoś zrozumiałe i, i przejawy neonazizmu w tych krajach absolutnie zasługują na uwagę i są oczywiście groźne, ale neofaszyzm jako zjawisko to jest problem ogólnoeuropejski i są takie kraje w Europie, do których hmm. można zaliczyć Węgry, wspomniane właśnie z Jobbikiem, jak Grecja ze Złotym Świtem, czy nasz sąsiad, Ukraina z Partią Swobody, więc są takie kraje, gdzie ugrupowania skrajnej prawicy, także tej neofaszystowskiej skrajnej prawicy, tak jak te trzy wspomniane przeze mnie, rosną w siłę. No i kryzys na pewno jako słowo klucz jest, jest tutaj na miejscu, chociaż oczywiście trudno mówić o takim bezpośrednim, automatycznym przekładaniu się sytuacji kryzysu ekonomicznego na wzrost popularności ugrupowań neofaszystowskich. Tutaj też kwestie kulturowe są istotne, ale oczywiście w kontekście kryzysu także ugrupowania skrajnej prawicy korzystają.
No ale też chyba jest takie szukanie prostych odpowiedzi na trudne pytania, prawda? No bo to zawsze łatwo sobie wytłumaczyć, że dlaczego mi jest gorzej, no bo tym, co przyjechali, jest lepiej.
Mhm.
No i, i, i to też jest jakiś taki ważny element chyba.
Mhm. Tak, myślę, że sprawa w dużym stopniu sprowadza się do tego, jakiego rodzaju dyskurs jest wykorzystywany do manifestowania protestu, do manifestowania niezadowolenia czy jakiejś frustracji. To może być, prawda, zarówno, zarówno dyskurs radykalny, nie wiem, progresywny, lewicowy na przykład, jak i, co bywa znacznie bardziej niebezpieczne we współczesnej Europie, może to być dyskurs rasistowski, neofaszystowski, dyskurs ksenofobiczny, właśnie polegający na, na konstrukcji pewnego obrazu wroga, którym może być imigrant, czy, czy mogą nim być wszelkie mniejszości.
Tego rodzaju dyskurs jest zakorzeniony w ideologii totalnej homogeniczności kulturowej, totalnej jednolitości kulturowej, która jest pewną fikcją ideologiczną, ale, ale jest to dyskurs niebezpieczny.
No tak. No w dzisiejszej Europie to zupełnie jest fikcja.
Tak, dzisiejsza Europa jest, jest Europą no, z natury rzeczy wielokulturową, różnorodną. Zresztą w historii Europy przez wiele set lat mieliśmy do czynienia z wielokulturowością i różnorodnością. Jest to na pewno ważna część współczesnej tożsamości europejskiej także, której nie sposób się pozbyć. Mhm. Więc tego rodzaju ruchy, które no, występują przeciwko tej fundamentalnej wartości, jaką w Europie jest, jest różnorodność czy tolerancja szeroko pojęta, te ruchy są na pewno niebezpieczne, także w sensie takiego bezpośredniego fizycznego zagrożenia,
No, co pokazuje ta sprawa trójki z Zwickau?
co pokazuje ta ostatnia sprawa z Niemiec. Oczywiście tak.
No, ale to jest też pytanie o skalę zjawiska. Znaczy, czy pan uważa, że to rzeczywiście jest tak, że to ta jest taka fala, która, która narasta, czy to raczej jest taka stała tendencja od kilkunastu lat, która jest no, jakiegoś jednak, no, sprawa jakiegoś marginesu, który no, jest zawsze i wszędzie?
Mhm. Więc oczywiście w, w pierwszych dekadach po drugiej wojnie światowej te ruchy były relatywnie słabsze, no, ze względu na to, prawda, bezpośrednie dziedzictwo, bezpośrednią pamięć o, o tych strasznych zbrodniach, do których faszyzm doprowadził w, w czasach wojny. Ale one nigdy nie znikły z horyzontu i w miarę upływu lat, w miarę tego, jak słabnie pamięć, jak coraz mniej jest, prawda, wśród nas ludzi, którzy bezpośrednio jako świadkowie doświadczyli doświadczyli tych zbrodni nazizmu czy, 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 czy faszyzmu w Europie, no to te ruchy jakby odzyskują przestrzeń. I
Jak jest dzisiaj?
no, trudno tutaj mówić o jakiejś takiej jednolitej tendencji ogólnoeuropejskiej, bo są kraje, gdzie te ruchy są silniejsze, są, są kraje, gdzie, gdzie one są słabsze. Ale w kontekście tego, co, co no, w kontekście całego, prawda, kontynentu można nazwać kryzysem, to zagrożenie jest niewątpliwie realne. Zresztą no, także w naszym kraju, nie ukrywajmy, też mamy do czynienia z ruchami skrajnymi, z ruchami skrajnie nacjonalistycznymi, posługującymi się hasłem Polska dla Polaków, no, które są, prawda, podobne do, do, do tych ruchów, z którymi mamy do czynienia na Węgrzech czy w Grecji. No i do nas także jako do obywateli, czy od nas zależy, czy ruchy będą, te, będą one także na naszym podwórku rosły w siłę, czy nie.
Profesor Rafał Pankowski, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Euranet Plus. Wydarzenia i komentarze w radiowej jedynce.
I to na dzisiaj wszystko w magazynie Więcej Świata. Grzegorz Ślubowski, do usłyszenia.
Więcej świata.